Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na czytaniu z serii Wybierz kartę, wybierz talię. Pytanie brzmi, co mnie czeka w miłości, w uczuciach, w emocjach w miesiącu lutym 2021? I teraz tak, trzy talie. Pierwsza, druga i trzecia. I z dopowiedzią jeszcze z tarota duchów będzie, a już jest wyciągnięta jedna karta, która jest pod spodem, która nam da jeszcze dodatkową radę, odpowiedź, podpowiedź. Także tak, pierwsza talia, druga i trzecia. Co nas czeka w miłości, w uczuciach, w emocjach w miesiącu lutym 2021? Karty mamy już oczyszczone, potasowane, zatem możemy przejść do czytania dla osób, które wybrały talię numer 1. Radę odkładamy, dodatkowe przesłanie raczej. I zobaczymy, co dla osób, które wybrały talię numer 1. <clears throat> Słuchajcie, nowe uczucie tutaj, jak najbardziej nowe emocje, mamy asa kielichów. No, luty sprzyja nam takiej atmosferze. Coś nowego może się pojawić, coś, co wypływa właśnie z naszego serca, z naszej otwartej czakry serca. No, ale jest jeden warunek, trzeba będzie wybrać, moi drodzy. To jest kochankowie. Trzeba będzie wybrać, co ja chcę. Ta karta ogólnie mówi o różnicach, podobieństwach, dostrzeganiu różnic i podobieństw. Ale często karta kochanków mówi o przyjaźni, związku dwojga ludzi, z której to relacji jedna osoba jest tą osobą ukrytą. Ich tutaj widać, że coś pociąga do siebie, jednak ta kobieta tak jakby troszeczkę się od niego odpychała. Przynajmniej ja mam takie wrażenie. Musimy wybrać, czego potrzebujemy, co z nami rezonuje, co nie rezonuje, kto rezonuje. Czy warto niektóre działania kontynuować, bo wtedy zamykamy się na coś nowego. Jeżeli wybierzecie, moi drodzy, odpowiednio, a to już do Was należy, tak? Mając na uwadze tą kartę kochanków, czyli ja bym tutaj powiedziała stanowczo, że chodzi tutaj o energię jednej osoby, która nie jest do końca wszystkim przedstawiana, tak? Ukryta relacja. To wtedy przed Wami otworzy się coś nowego, coś wspaniałego, coś czystego, no i coś pięknego, bo As kielichów mówi właśnie o pięknych emocjach. A na razie jest bardzo romantycznie. Co Wam sprzyja w tym miesiącu? Dziesiątka pentakli. Myślę, że może Wam sprzyjać właśnie zdanie sobie sprawy z tego, jak ważna jest rodzina w życiu. Czy wasza, czy inna, ogólnie ważność rodziny. Że to jest coś, co ma przede wszystkim nazwisko, tak? Imiona. To jest pokoleniowość, z pokolenia na pokolenie. Imię jest bardzo ważną rzeczą w naszym życiu. Rzeczą. To jest źle powiedziane. To samo nazwisko. Nazwa. Nazwa mojej rodziny. Jak ja się nazywam. Jak nazywa się inna rodzina. I to Wam będzie sprzyjać. Dostrzeżenie ważności w życiu, w sercu, w emocjach rodziny. Tak jak powiedziałam, otwarcie troszeczkę się na pewne sprawy. Jaki jeszcze może być problem? Rycerz Pentakli. Problemem może być brak zdyscyplinowania i brak jeszcze do końca pewnego i skonkretyzowanego celu. Wy będziecie chcieli, tak, otworzyć się na coś nowego, ale moi drodzy, to jest taka trochę jeszcze energia, powiedziałabym, że w pewnym momencie możecie się wycofać, bo rycerz Pentakli mówi o tym, że on ma cel i on podąży do niego. W dłuższym lub krótszym czasie, ale dotrze, bo jest odpowiedzialny. Bądźcie odpowiedzialni w tym miesiącu. Za rodzinę swoją, za rodzinę czyjąś, za to, żeby otworzyć swoje serce, swoją czakrę serca i dokonać odpowiednich wyborów. Co Wam pomoże w tym wyzwaniu? Szóstka kielichów. Jeszcze raz rodzina. To jest karta wspomnień, to jest karta, to jest właśnie pokoleniowość, tak? Tu jest mały chłopiec z malutkim szczeniaczkiem, tu jest już dorosły, ten sam mężczyzna z właśnie tym szczeniakiem, który kiedyś był szczeniakiem, a teraz już jest dorosłym psem. Myślę, że tutaj dużo będzie się kręcić koło rodziny i mam wrażenie, że nie waszej. Że wy zrozumiecie, ale też i waszej oczywiście.
Że wiele rzeczy zrozumiecie i wyciągniecie wnioski z tej karty kochanków, że nie zawsze to, co wydaje się, że do siebie pasuje, to do siebie pasuje. I takie wyjście, mam wrażenie, z ukrytej relacji, ale jeszcze gdybyście chcieli się zawrócić ze swojej drogi i nie być odpowiedzialnym za swoją energię, czakry serca, tak? Która aż prosi się, żeby ją otworzyć, to jednak ta rodzina może przeważyć tą sytuację. Wy to rycerz buław, czyli wasza siła. Jednak siła do działania. Tylko żeby to nie był zryw taki, właśnie moi drodzy, żeby to nie był zryw, który narobi chwilowego zamieszania, potem kurz opadnie i będzie tak samo jak było. Tutaj kłania się odpowiedzialność i bardziej ten rycerz pentakli, ale energia do działania w tym miesiącu będzie. Działanie. To jest wasza siła. Na czym się skupić? Skupcie się na cesarzu i tutaj mamy dziewiątkę kielichów w podstawie, czyli radość. Ale nie udawajcie tej radości, tak? Tylko po prostu się na nią otwórzcie i przyjmujcie to, co wam podpowiada ta karta, czyli serce. Otwórzcie, ale na coś, serce na coś nowego, pamiętajcie. Nie na to, co być może trzeba zostawić, tylko to jest as kielichów, to jest coś nowego. Otwórzcie się na coś nowego. Zdecydowanie. I skupcie się, cesarz, na odpowiedzialności skupcie się. Właśnie, na hierarchii. Matka, ojciec, tak? Czyli też pewnego rodzaju uporządkowania świata. I skupcie się na swojej sile woli, żeby pewne rzeczy w swoim życiu poukładać tak jak wy byście tego chcieli. Bo mam wrażenie, że w tym może wam ktoś coś przeszkadzać, ale wy jesteście w tym miesiącu otwarci, wasze serce jest otwarte, także macie dużą szansę na nowe sprawy. No i tutaj oczywiście, moi drodzy, karta śmierci. No właśnie, ja nie będę jej komentować, tylko po prostu przeczytam, co jest w tej talii zawarte. Bo można by ją bardzo łatwo skomentować tutaj do tego rozkładu.
A dlaczego ja pomyliłam kartę śmierci z kartą sądu? To jest sąd, ale to na jedno wychodzi, nawet jeszcze bardziej. Przepraszam, po prostu pomyliłam. Właśnie sąd, czyli odradzanie się. To jest karta brama, tak? Ale posłuchajmy. No to jeszcze lepiej. Nawet sąd lepszy od śmierci. Moi drodzy, sąd. Na koniec początek. Wszystko się kończy. Koniec oferuje znaczenie drodze, którą dotąd szliśmy. Jednak koniec nie może zrywać wszystkich związków, ponieważ tam, gdzie coś umiera, rodzi się coś innego. Koło życia jest mądrzejsze, niż możemy sobie wyobrazić. Czasami lepiej jest przeczytać, niż interpretować. Takie mam wrażenie. Bo to jest taka kropka nad i, słuchajcie. Tego, co już zostało powiedziane, albo to, co mogłoby zostać powiedziane w interpretacji tych dodatkowych kart. Ok. I teraz osoby, które wybrały talię numer 2. Co dla Was w miłości, w uczuciach, w emocjach na luty? Jeżeli odejdziecie, to macie maga. No i co tu dużo po prostu mówić. No. Jeżeli zostawicie to, ósemka kielichów, no to są karty na związki, tak? Jeżeli zostawicie związek, który Wam nie służy, który już się, brzydko mówiąc, przejadł, z którego już nic nie wróży, żeby było dobrze, tak? Ani nikt nie wróży, żeby było dobrze, po prostu odchodzimy i koniec. I nie odwracamy się. Idziemy swoją lepszą drogą. Ja lubię ósemkę kielichów, bo to jest, moi drodzy, takie przemyślenie i to jest odchodzenie z własnej nieprzymuszonej woli, byleby się właśnie nie odwrócić za siebie i nie cofnąć. Bo jeżeli zakończycie pewną miłość, pewne emocje, czy też wspomnienia, czy też do siebie podejście, tak? Miłość do siebie też jest bardzo ważna. To wy stajecie się w tym miesiącu, miesiącu lutym, czyli miesiącu miłości, magiem, czyli kreujecie swoją miłość, kreujecie swoją eteryczność, kreujecie swoje myśli, działania, tak, emocje. Wszystko macie w zasięgu ręki. To jest takie oczyszczające to odchodzenie. Bo ona idzie w kierunku rzeki, tak? Dobrze jest odejść, oczyścić się i wtedy jesteśmy magami swojego otoczenia, swojego świata, siebie.
Po prostu możemy czarować swoją osobą, swoją energią, swoją aurą, wszystkim. Tylko trzeba zrzucić stare, stare sprawy, żeby nie ciągnąć za sobą jakiegoś worka, tak, czarnego, albo nie daj Boże tych kielichów za sobą jeszcze, które będą dzwonić i oznajmiać, jaka jestem, <clears throat> czy jaki jestem smutny. A tu nie, wy macie być właśnie. Macie czarować. Co sprzyja? Rydwan. No, świeżość. To jest takie, moi drodzy, złapanie oddechu. Właśnie, jak siedzimy w czymś, co nas dusi, tak? <clears throat> Albo chwilę pozostańmy na bezdechu. Jak złapiemy oddech, tak? Czyli uwalniamy się od tego bezdechu, to czuje się ulgę też, tak? Że możemy oddychać. I to jest karta właśnie oddychania. Nowym, świeżą miłością, świeżą energią i to wy sobie wyznaczycie kierunek działania i kierunek no, drogi swojej miłosnej. Wy, bo wy jesteście tutaj, to jest w pozytywie, moim zdaniem jest to jedna z najlepszych kart, jaka może być, o ile nie najlepsza. Jeżeli chodzi o siebie, ja, tak? Nie ktoś, ja. Bo to jesteście wy, to jest serce czytania, to jest wasza energia w tym miesiącu. Naprawdę. I sprzyja wam rydwan, czyli ruch. Jakie wyzwanie jeszcze na ten miesiąc? Dwójka kielichów. Mam wrażenie, że możecie nie chcieć w tym miesiącu jeszcze wchodzić w jakiekolwiek relacje. Dlatego, że właśnie to jest coś takiego, jak się zrzuci z siebie coś, to na razie chce się rozpędzić w tym wszystkim, tak? I pokierować swoim, jeżeli byliśmy manipulowani przez kogoś, nie wiem, emocjonalnie więzieni, czy jakkolwiek inaczej by to zabrzmiało, to jak się wyrwiemy z tego, bo mamy tą siłę, to my chcemy na razie złapać te żagle, wiatr w żagle, tak? Czyli rozpędzić ten rydwan, a to jest właśnie, i to jest taki miesiąc dla Was może nie być. Wy możecie, to może być dla Was jeszcze wyzwanie, możecie się troszeczkę bać jeszcze drugich osób, żeby wchodzić w nową energię, ale Wy już będziecie mentalnie, wewnętrznie gotowi na pewne rzeczy, aczkolwiek to możecie mieć jeszcze jakieś ewentualnie blokady, ale to na takim poziomie naprawdę dwójka kielichów w stosunku do maga to jest bardzo malutko. No i jaka jest rada na dwójkę kielichów?
Jeżeli nie będziecie chcieli, no ja bym to skomentowała, ale nie wiem, czy chcę. Jeżeli będziecie mieć niechęć do drugiej osoby, czy też pewien opór w stosunku do drugiej osoby, no nie radziłabym tego chyba, bo no nie wiem, As buław czasami mówi o takim romansie na jedną noc, tak? Czasami tak jest. To jest takie działanie na jeden raz. Ale no nie chciałabym namawiać i mówić, że na to będzie dobra rada, tak? Bo to nie jest koniecznie. Ale może nie, dla niektórych to będzie dobre i będzie służyć na przyszłość, więc powiedziałam również o tym. Natomiast głębiej mówiąc na ten temat, to odpowiedzią na tą przeszkodę jest to, żeby nie bać się działać. Nie bać się. Podejść, porozmawiać chociażby, tak? Żeby zniwelować chociaż w 50% jeszcze pewne lęki, które mogą w Was gdzieś siedzieć, ale przy tym rydwanie i przy tym magu i moi drodzy, przy niechęci jeszcze do współpracy, tak, współdziałania, współistnienia, to tak mi się ten as buław właśnie kojarzy z taką energią, żeby się wyładować, że tak powiem. No, walentynki są, także można się. No, dobra, okej. Wy w tym miesiącu, jeżeli chodzi o miłość, czyli wasza siła, zrzucenie wszystkiego i po prostu w siną dal. To jest wasza siła. To jest tak, jak ta ósemka kielichów zostaje porzucona, tak wyrzucacie wszystko, chociażby na miesiąc i pędzicie. To wam się uwolni po prostu energia. Bo tu jest przytłaczanie się, coś do ziemi nas przytłacza. I waszą siłą jest rzucenie to wszystko i że tak by was w ogóle nic więcej nie obchodziło, jesteście wolni, tu macie tego maga w środku, as buław jako rada, no tylko działać, moi drodzy. I na czym się skupić jeszcze w tym miesiącu, jeżeli chodzi o miłość? Wieża. Skupcie się na budowaniu, to znaczy tak, na burzeniu i na budowaniu na solidnych fundamentach. Na tym się skupcie. Jeżeli chcecie trwałego związku, to zapominamy o tej jednej nocy, o której ja tu mówiłam, żeby się wyładować, tak? Natomiast jeżeli chcecie solidnego partnerstwa, a jeszcze wy tutaj nie jesteście w stanie wejść w taki związek emocjonalnie, ale to nie jest powiedziane, że to się nie zadzieje, bo tutaj tak powiedziałam, ale to mam wrażenie, że nie w tym miesiącu. To macie siłę do działania, powinniście mieć siłę do działania po to, żeby zacząć w tym miesiącu budowanie swoich emocji na naprawdę solidnych fundamentach, a nie chwiejnych.
I w przełożeniu jest król pentakli. No i czai się król pentakli w przełożeniu kart. Mężczyzna dojrzały, który ma zasoby, który wie, co posiada. Tak? I następnie, no, jak na miłość, no to królowa pucharów. Już czytam. Dodatkowe przesłanie jeszcze królowa pucharów. Zaraz muszę znaleźć, bo jeszcze nie. Duch mistyczności. Jedno jest wszystkim i wszystko jest jednym w świecie emocji. Jeszcze raz powtórzę. Jedno jest wszystkim, a wszystko jest jednym w świecie emocji. Myślę, że dość wyrazista kropka nad i, jeżeli chodzi o ten rozkład. I teraz zobaczymy, co dla osób, które wybrały trzecią talię. Tu jest dodatkowe przesłanie. Arcykapłan i trzy denary. Moi drodzy, tutaj jest praca nad... Może przyjść coś nowego dla Was, jeżeli chodzi o emocje, ale to nie jest karta emocjonalna, ani ta nie jest karta emocjonalna. Ale to jest karta takich wartości moralnych, powiedziałabym. Tak? Czyli albo może legalizacji czegoś. Czyli tak jakby w tym miesiącu była szansa na to, to nie będzie wszystkich dotyczyć, ale niektórych z Was, że będzie wokół Was krążyć taka energia, że będziecie chcieli się połączyć, tak? Zalegalizować swój związek w jakikolwiek sposób. I żeby bardzo tak na siebie patrzeć w sposób bardzo dojrzały, bardzo moralny, tak? I wtedy jest szansa na to, żeby pracować nad czymś, żeby urodziło się coś nowego. Na gruncie, no tutaj jest karta materii, ale my to czytamy jako miłość, tak? Czyli coś, praca nad może swoim mieszkaniem, no cokolwiek by to nie było. Czy swoim miejscem, tak? Swoim uziemieniem. To będzie chyba czyste takie przesłanie dla niektórych osób tylko, bo ja to widzę właśnie dla niektórych osób to może być po prostu zalegalizowanie i rozpoczynanie tak jakby wspólnego życia w nowym miejscu.
Co Wam sprzyja? 9, no właśnie, sprzyja właśnie to, że będziecie potrzebować swojego miejsca na ziemi. Swojego, ja teraz mówię do tych osób, ale zaraz rozszerzę to czytanie. Ja mówię do tych osób, które będą chciały razem na gruncie wspólnego domu, wspólnej przestrzeni coś tworzyć. Po prostu Wy będziecie, siłą Waszą jest to i sprzyjać Wam będzie to, że Wy będziecie chcieli już mieć tej swojej enklawy, dwoje osób w tym samym miejscu, enklawa, swoje rytuały, tak? Wspólne śniadanie, wspólna kawa. To takie miejsce, do którego nikt oprócz Was nie ma dostępu. Tajemnicza Wasza przestrzeń. Natomiast jeżeli bym chciała poszerzyć to czytanie, aczkolwiek ja tutaj widzę je bardzo w punkt, że tak powiem, to powiedziałabym tak, że jeżeli zdecydujecie się i spojrzycie na swoje życie w sposób taki no, bardziej moralny, tak, bardziej uduchowiony, bardziej emocjonalny, tak, to też w Was narodzi się potrzeba takiego uziemienia swoich emocji. Może znalezienia też tego miejsca na świecie, tak, z drugą osobą, której no jeszcze de facto tutaj żadne karty nie przedstawiają, oprócz tego czytania pierwszego, dla tych, którzy już mają partnerstwo. Jakie wyzwanie jeszcze? Jakieś jeszcze, moi drodzy, swoje myślokształty, niedowierzenie wręcz. I ósemka mieczy to są nasze myśli, które nas ograniczają. To są nasze lęki, które sobie gdzieś tam kłębimy w naszych głowach i one w 99% nie mają szans na wyjście na światło dzienne. Także przestańmy myśleć, że nie możemy, tak? Radą na to wyzwanie jest 5 miecz. Tutaj jaka jest rada na to wyzwanie, na te myślokształty? Wygraj z nimi. Po prostu sposobem, sprytem wygraj z tymi myślami, bo masz szansę wygrać z nimi. I albo ty wygrasz z tymi ograniczeniami, albo one wygrają z tobą. A tutaj nie ma, to nie ma, bo ja tutaj teraz widząc te ograniczenia, widzę, że możecie mieć pewnego rodzaju obawy, tak? Myśleć, że jak wy sobie poradzicie, nowe mieszkanie, tak? Czy nowe, czy w ogóle chcę, dojrzałam do tego, żeby stworzyć coś nowego, ale czy ja sobie poradzę, tak? Czy ja będę potrafić tak żyć, jak ten arcykapłan? Ale to jest tylko w waszej głowie, bo nie ma rzeczy niemożliwych. Wszystko jest możliwe, tylko trzeba zrobić ten pierwszy krok, a trójka Monet mówi o tym pierwszym kroku, o wybraniu decyzji i pierwszym kroku do przodu. Wy w tym miesiącu waszą siłą jest pokonanie myślokształtów, lęków, obaw. Dziewiątka mieczy w pozytywie. Czyli dobrze. Pokonacie, wygracie. Tak jakbyście posłuchali tej rady, tych kart i wygracie swoimi lękami i obawami. Na czym się skupić? Królowa monet. Bardzo mi się takie uziemiające to dużo myśli i dużo ziemi jednak w tych emocjach jest. Skupcie się właśnie, no bardzo to jest, skupcie się właśnie na tym swoim, na uziemieniu po prostu, na znalezieniu swojego miejsca na świecie, na ziemi, na swoim pięknie, na cieszeniu się ze wszystkiego, co Was otacza. I to Wam sprzyja, bo dziewiątka pentakli też o tym mówi. Skupiam się na wszystkim, co posiadam, co mam wkoło siebie. I Wy na tym się skupcie. Na tym nawet skrawku ziemi na tej ziemi. W przełożeniu jeszcze sprawdzimy. Mamy, no i tutaj idzie już nowa emocja, rycerz kielichów. Pokonanie myślokształtów na swój temat przede wszystkim, na temat swojej osoby i swojego działania. Nie bać się zrobić pierwszego kroku i naprawdę szukać swojego miejsca na ziemi, takiego spokoju, uduchowienia. I wtedy emocje są tuż za rogiem. Jeszcze dodatkowe przesłanie, które też już wylosowałam. Tutaj mamy dziesiątkę mieczy. Powiedziałabym zakończyć myślenie, negatywne myślenie. Ale tak jak dla wszystkich nie będę tutaj dywagować, tylko po prostu przeczytam. Prawdziwa mądrość oznacza umiejętność odpuszczenia. Czasami i sobie trzeba pozwolić odpuścić. Ja bym postawiła tutaj na odpuszczenie właśnie tych myśli. Czyli ziemia, materia ponad nasze myślokształty i lęki, które w zasadzie nie istnieją. Pozdrawiam bardzo serdecznie.